Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Wejście w stan flow. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Skup się na swoim wnętrzu i pozwól, aby każda mantra przenikała cię, prowadząc do stanu przepływu. Jestem w pełni skoncentrowana na chwili obecnej. Moja energia płynie swobodnie i harmonijnie. Działam z lekkością i naturalnym rytmem. Jestem otwarta na nowe pomysły i rozwiązania. Moja kreatywność płynie swobodnie i bez wysiłku. Moja uwaga jest czysta i skupiona. Każdy krok, który podejmuję, jest naturalny i pewny. Pozwalam sobie na pełne zanurzenie w tym, co robię. Jestem całkowicie obecna w chwili teraz. Moje ciało i umysł działają w doskonałej harmonii. Otwieram się na intuicyjne prowadzenie. Moje myśli płyną spokojnie i klarownie. Moja praca sprawia mi radość i satysfakcję. Jestem w rytmie życia, działam w zgodzie ze sobą. Z łatwością rozwiązuję wyzwania, które pojawiają się na mojej drodze. Czerpię energię z tego, co robię. Każde działanie prowadzi mnie do sukcesu. Moja determinacja jest silna i stabilna. Ufam swojemu procesowi twórczemu. Wiem, kiedy działać i kiedy odpoczywać. Otwieram się na inspirację i wewnętrzny przepływ.
Moja praca jest wyrazem mojej pasji. Każdy moment pracy daje mi satysfakcję i spełnienie. Jestem w pełni zaangażowana w to, co robię. Czas przestaje mieć znaczenie, gdy jestem w flow. Moja energia wzrasta, gdy tworzę i działam. Moje ruchy i decyzje są płynne i naturalne. Czuję radość i wolność w swoim działaniu. Pozwalam sobie na pełne doświadczenie przepływu. Flow jest moim naturalnym stanem istnienia. Teraz pozostań w ciszy przez chwilę, oddychając głęboko. Poczuj, jak Twoja energia płynie swobodnie i lekko, gotowa do działania z pełnym zaangażowaniem i radością. A teraz otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I jak zwykle proszę o wspomożenie darowizną naszej telewizji, aby mogła nadal się tak świetnie rozwijać. I dziękuję również za liczne Państwa komentarze. Jestem za nie ogromnie wdzięczna. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.